Halo, halo, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wolfensteina. Standardowo szybkie przeklikanie, żebym widział, co się dzieje na drugim monitorze. I cóż, dziękuję wam za to, że tak licznie oglądacie tą serię, że robicie takie fajne wyświetlenia. Ja sobie już przejdę powoli do gry. I może sobie coś tutaj postrzelamy. O! O, sprawnie poszło. I cóż, no na początek chciałem was zachęcić, jeśli wam się podobają moje materiały, do zostawienia suba, lajka czy łapki w górę, bo już powolutku do tych 100 subskrypcji się zbliżamy. A jak będzie stówka, to myślę, że jakiś taki mały specjal, czy może mały giveaway dla was bym tutaj przyszykował. Także myślę, że warto, tym bardziej, że będziecie na bieżąco z materiałami i nie ominiecie żadnego. Boże, jaki chłop mocny. Oho, zaczyna się. O, panie, co? Aha. O, to jakieś większe kozaki, dwa strzały. Dwa strzały przeżyli. Nie podoba mi się. Hełmik jakiś, życie. Kto jeszcze do mnie strzela? Nikt, dobra. Armora sobie przygarniemy. Hubs jeszcze niech zostanie, chociaż to jest chyba ten najmniejszy, więc zaraz zobaczę. O! Coś zbagowało. O! Jakieś przejście jest. Jak tam się dostać? To do mnie naparza. A, o, ho, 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 tu też coś jest. No dobra, moi drodzy, to co? Nie ma co czekać, ubijać bawełnę i tak dalej. Idziemy dalej. Tylko którędy? O! Jest drabinka. O! Oj. O! Chłop z pancerfaustem na mnie chciał wyjść. O, jeszcze ty, kolego. To dobrze się nie schował. Więc udało mi się elegancko. Co my tu mamy? O, armor jest. No i żyćko. Ale co chyba te większe apteczki, to ja je sobie zostawię na potem. O! Coś tam się otworzyło.
A wiecie co? Spróbujemy z tego. Zobaczymy, co tu się zadzieje. Jeszcze raz. Ho, ho, ale flaki poszły. Dobra, tu jeszcze leżał. O właśnie, także amunicjonen jest. Tutaj też coś. Ło, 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 ło. Ło. Jeszcze raz, ło. Dobra, to ja myślę, że się cofnę po apteczkę. Bo nie wiem, czy później będzie możliwość cofnięcia się. O, 15. No, miałem rację. Już tak znajomo wyglądała. I idziemy dalej, moi drodzy. Tu chyba jakąś drabinę widziałem. Więc zobaczmy sobie. Oj, oj! O! No, powiem wam, że właśnie tego bardzo nie lubię. O. A 5. Tego bardzo nie lubię, bo przed tym za bardzo się nie da uchronić. Wiecie, wyskakuje wam gościu i co? I tyle. Musielibyście to przewidzieć. O! Fajnie. Armor, życie. Uuu, wow, ale bonusik. Amunicja, granaty. Super. Podoba mi się. Teraz jak ja stąd wyjdę? Aha, po skrzynce się da. Okej. Tam była chyba... Nie, dobra, wiecie co, ja się nie będę wracał po tamtą amunicję. Boże, przepraszam, po tamtą apteczkę, bo jeszcze jedna została. O, tu ktoś będzie. Zobaczmy. Bo trochę tam jest powiedzmy kawałek. O, na dole. Czy na górze? Jeszcze 15 pocisków. O. Dobra, jeszcze ktoś. No, tutaj kolega zdecydował, że będzie podziwiał ścianę. Więc ja jak najbardziej popieram. Na dole? Oho. Gdzie jesteś? Co to z tej? Teraz widzę, na tą broń się przerzucili, którą posiadam. O, jest! Otworzysz mi te drzwi? No nie wiem, czy się da wejść. Aha, nie da się. Halo, Hans. Hans chyba nie chce.
A tam widzę jakaś amunicja czy coś jest. O, jest jedzenie, oczywiście. Mam nadzieję, że nie spleśniało, bo ten chleb troszeczkę taki szary był. Także lecimy, lecimy, proszę państwa, dalej. Tu przepraszam za sformułowanie, wymsknęło mi się. O!
Please, no. Please don't shoot me.
No dobra, co ja z tego będę miał? Jak cię nie szutnę. Dobra, zobaczymy, może coś z tego będzie. Dobrego albo niedobrego. O ty! O, kolejny! I co, chcesz mnie zastrzelić? Nie chcesz, siedzisz grzecznie. No dobra, no to siedź. O! Czego chroniłeś, kolego? No chyba niczego. Cóż. Można i tak. Dobra. <laughs> Co chłop się schował? On ma broń? Czy też go nie szutować? Ma. Jakiś kuloodporny. O, apteczunia, dobrze. O, guziki. Nie wiem, co one robią, ale przekonamy się za chwilę. Tu jeszcze się cofnę, były jedne... O właśnie, jeszcze te drzwi chciałem obadać. A może je później się Nie wiem. O, to ty mi tu strzelasz do mnie. Dobra, wiecie co, zbadamy sobie najpierw to pomieszczenie. No i widzicie, o tym mówię. To są elementy gry. Jak nie wiecie, że to tu będzie, to nie da się. Nie da się, dostaniecie kulkę, choćbyście, nie wiem, jak bardzo się starali. Dlatego pójdziemy teraz tędy. Może...
Hurry up with those documents. I'm almost done. Just a minute. We don't have a minute.
Dobra, idziemy tu.
Death's Head wanted to leave an hour.
Myślałem, że was też mam nie szutować, ale... A, jakieś notateczki, dobrze. Chło jak się zakręciło. Co my tu mamy? Chło. 75 armora. To zrobi robotę. Także można sobie pozwolić na małe jolo. O. Miejsce, z którego strzelał do mnie ten kolega. Ale widzę, że tutaj nic takiego... No, nie ma, po prostu nic tu nie ma. Więc teraz muszę się przygotować na to, co mnie czeka o tutaj za tym przejściem.
Czy znowu mnie ktoś z góry nie... A nie, bo... Kurde, ja tu byłem. No o tym przejściu mówimy. No jak są na dole, to dobrze. 7 pocisków jeszcze wystarczy, myślę, tylko żeby się... A wiecie co? Ja sobie podejdę do niego. No i o tym mówię, nie wiem, to wszystko sprawdzać po kolei chyba trzeba. Bardzo spoko jest ta broń, bo nie ma jakiegoś super rozrzutu. Amunicję oddaj. Hans! No i co? Mogę iść na dół, ale ja pójdę tu. Ja pójdę tutaj. Zawału dostanę zaraz. O, wskazał mi apteczkę, ale nie wskazał, jak się tu dostać. Może zaraz się dowiemy. Bardzo dużo pokoi. O, jest tu ktoś? A, dobra. Super, podoba mi się. Ale nie podoba mi się, że tutaj mi tak wyskakują nieprzyjemnie. No ale z tym to już chyba... Co, nóż też mogę zjeść? Bo to jeszcze <laughs> się świeci. Nie no. No dobra, to co, idziemy dalej, bo podejrzewam, że ogólnie mamy schodzić na dół, ale bym się chciał tam dostać do tego pokoju. Ale tu chyba nie ma jak się dostać. Dobra, ruszyła maszyna, tylko nie wiem jaka. Tam doskoczę? Chyba nie. Ale zobaczymy. Wow! Dobra, trochę hapsa poszło, na szczęście niedużo. Nie, dobra, wiecie co? Nie będę próbował, bo pewnie się i tak nie uda tam dostać. Jeden leży. Drugi leży. Dziwne, po pestce jednej. Tu jeszcze się ktoś chowa za tymi, nie wiem, serwerami czy czymś? Chyba nie. Więc jeszcze pewnie jakiś guziczek do naciśnięcia, nie? To co ja mam tu zrobić? Co ja mam to wysadzić? No dobra, zobaczymy. Czy coś się wydarzy. No tak, taki efekt myślę, na taki efekt liczyłem. To tu mam się pewnie dostać. No dobra, to wiecie co? Jeszcze raz pociśniemy na górę.
Zobaczymy, co się da zrobić. No tak, tu się nie da zrobić nic, to idziemy dalej. Może... Nie! No nie, no kurde. Jakaś drabina tu jest, cokolwiek. Nie ma nic, a ja pewnie muszę się... No popatrz. No, mistrzuniu, popatrzcie, udało się. Ja to jednak jestem gość. Przez przypadek, ale jednak dotarłem do końca. Także moi drodzy, pięknie wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał i cóż, w następnym odcinku standardowo następna misja. Także mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia w następnym odcinku. Także trzymajcie się i do następnego.